Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z Prince of Persia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. I z tego co przeczytałem, od tego poziomu można sobie zapisać grę. Tak też i się stało. A zloadować można w ten sposób. A nie mogę zloadować, ponieważ nie zginąłem. Czy coś, nie wiem. Zapisałem w tamtym momencie, w tym momencie, więc chyba dlatego nie mogę nic z tym zrobić. Ale co, no widać, że chyba nasz książę Persji w końcu wydostał się z lochów. No przynajmniej z tego najniższego poziomu lochu. I mam zagwozdkę, bo mogę albo skręcić w, w prawo, albo w lewo. O, w ty. W ciry. Dobra, tu pójdziemy w lewo. A, dobra, tak można. Super. Pominąć to ostrza. E, będę musiał tą grę przechodzić od nowa z oczywistych względów, żeby sobie tego czasu trochę nabić. Ponieważ dwadzieścia siedem minut to trochę mało. Ups. Może nie chcę tam być. Ech, ale powinno być teoretycznie wystarczająco. Hmm. Ale nie, nie chcę też się tak śpieszyć bardzo, nie? Kurczę, jaki ten poziom jest rozlazły i w ogóle. O, wydawało mi się, że te platformy będą spadać na dół. Trochę mnie nakierowały te zniszczone kafeleczki. Widocznie to nie była prawda. I co, znowu się Prince of Persia zawiesi i nie będę mógł... A, tu jest zdrowie tylko. O, my zdrowie mamy pełne. Przez chwilę już myślałem, że spadnę w przepaść, bo książę Persji z jakiegoś powodu nie chciał się zapaść tej krawędzi, pewnie dlatego, bo byłem zbyt daleko od niej. Kurczę, czy tu cokolwiek będzie ciekawego? Tak, śmierć miałem przez chwilę ciekawą bardzo. O, tu jest wyjście. Czy tu coś jest? Na dole nic. No to teraz by chyba wypadało znaleźć... E... Nie, no bez żartów, serio. Czy mi się wydaje, czy... Czy to... W... Czy... O kurde, trzeba będzie jednak w prawo iść. No, jakby o to mi chodziło cały czas. Tak, poszedłem w lewo, okazało się, że nic nie było, tylko drzwi zamknięte. No ale przynajmniej wiadomo, gdzie jest koniec poziomu. Ajajaj, dwadzieścia pięć minut, nie, dobrze. Będę musiał sobie wykalkulować, ile mniej więcej minut poświęcać na każdy z poziomów, żeby potem nie było lipy przypadkiem. Ale jeżeli w grze jest podobno, spoiler, jak coś, to, to w tej grze jest około dwanaście poziomów, czy równo dwanaście, jakoś tak. Więc każdy Poziom powinienem podzielić, rozdzielić sześćdziesiąt minut na te ileś tam poziomów. I nie wiem, ile to by było. sześćdziesiąt przez dwanaście. O, potion, fajne. Hmm, sześćdziesiąt przez dwanaście, czyli sześć minut na level? sześć razy dwanaście? Nie. sześćdziesiąt przez dziesięć to jest sześć. A sześćdziesiąt przez dwanaście? pięć około. pięć, dwa razy pięć, równo pięć. Czyli pięć minut na poziom. Hmm. Czyli wystarczy się tak naprawdę na, nauczyć na pamięć tych poziomów i już będzie wiadomo, który gdzie jest. Ileś tam ma zająć. Hmm. To mi się nie podoba, nie lubię takich. Trochę. Mały kroczek. Dla pewności i przeskoczone. Ty, nie ma tu żadnych wrogów. Ej, halo! Ale te, te drzwi są zamknięte. Co ja ma kurna zrobić niby? Z tego co rozumiem, to... To tu nie było nigdzie kładki żadnej. Hmm, czy ja nie do końca zwiedziłem tą lewą stronę, czy być może przeoczyłem i... Oj. To wejście jest gdzieś indziej. A mogę zloadować? Kurde. To loadowanie chyba nie działa, jak się już zapiszę raz grę. No to co? Czyli muszę po prostu znaleźć tą kładkę. Gdzieś. Kurczę, a gdzie ona w ogóle może być? No dobra, już wespnij się tam. No tutaj jej nie ma. Tutaj książę Persji chyba... Dobra, może się czegoś złapać. Za tą bramą jest potion. A w ogóle po co mi tak dużo potionów, skoro tu wrogów nie ma żadnych? Ciekawa sprawa. No i coś tu jest, cokolwiek? No nie ma nic. Co? To jak niby mam otworzyć tam tą bramę? Nie rozumiem. A wiecie co? Zaryzykuję i spadnę tutaj w przepaść. Przynajmniej wiem, że tam nic nie ma. <laughs> Cóż. Ale z drugiej strony dosyć krótki ten poziom, tylko no, najpierw trzeba znaleźć, gdzie jest ten przełącznik do tej głupiej bramy. Bo jak go nie znajdę, to średnio. Hmm. Hmm, czekaj. Bo w sumie to tam była taka rzecz, Wow, jakiś dziwny dźwięk był przez chwilę. Że mogłem podejść do potionu, potiona, tylko że nie chciało mi się, bo miałem pełne zdrowie. A być może tam była okładka do wciśnięcia właśnie. Zaraz się dowiemy. O ile książę będzie chciał zejść tamtędy. Tamtędy zejść. Nie. Nie ma tu nic. Coś musiałem przygapić, ale nie wiem, czy w związku z lewą stroną poziomu, czy z prawą. To zaczyna być cięższe od Tomb Raidera, tak szczerze mówiąc. Zwłaszcza, że nie mamy nieskończoności czasu. Kurczę, no ale na pewno tu nic nie ma, ale to, to nic totalnie? Hmm. To dopiero, kurczę. No nie spodziewałem się, że mogę trafić faktycznie na taki poziom, który teoretycznie zwiedzę cały, a nic nie znalazłem. I być może nie zwiedziłem go całego jeszcze. Nie wiem. <laughs> dwadzieścia minut. <laughs> Za dwadzieścia minut naszą księżniczkę stracą. Smutna informacja dla nas, co nie? Trochę. Nie, no tu też nic. Nic a nic. Czekaj, a mogę tu może wejść na górę? Może to o to chodzi, że... A nie, dobra, to tędy się wchodziło tak po prostu na górę. A zobaczmy, co jest tutaj po prawej stronie. <gasps> Aha! Ale troll! Ale po prostu żart największy. To tędy trzeba wejść. A tamte drzwi... Przez nie się nie przechodzi. No to wychodzi. Sekret? Nic o nic. A może jednak? Nie. To co to tam było niby, że po prawej stronie? Może tam jest jakiś przełącznik właśnie, co nie zauważyłem, bo był potion i dlatego nie chciałem do niego pod- podchodzić. Najbardziej prawdopodobne. Już nas pierwszy i drugi, no bardziej drugi poziom nauczył. Aha. No to fajnie. To się dużo dowiedziałem.
E, ale, ale teoretycznie jeszcze tutaj nad nami mogłoby coś być. Ponieważ mamy jakieś przepaści. Jak widać było w tamtym okienku już dwa w tył to by było w sumie. Tylko czy zwykły skok wystarczy? Wystarczył. Szybko. <gasps> Dobra. Spokojnie, spokojnie. Muszę podchodzić bliżej krawędzi, żeby zrobić ten skok. Ty, no nawet sobie nie rób żartów. No cóż, żarty będzie sobie robić. Kurde. Nie fajnie. Nie podoba mi się to. Przecież będę musiał zapierniczać jak głupi, żeby w ogóle tam zdążyć. No tak. Oczywiście. Wiadomo. Dobra, a w sumie chętnie bym się jeszcze dowiedział, czy być może jest um, tam coś po prawej stronie. No, coś tu jest. A my chyba pamiętamy co. I tak. No. Dosyć czyste te kości były. <laughs> Że tak powiem. Nie, no cholera by po prostu jak mam niby to zdążyć wszystko. Hmm. Jak nie spróbuję, to się nie dowiem. I teraz szybko. Szybko, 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 szybko. No czemu nie skończył? Łe. Niesprawiedliwe. Dobra, kolejna próba w takim razie. Świetnie po prostu. Czyli i tak muszę podejść do krawędzi. Hmm. Prawdopodobnie więcej bym zyskał, jakbym się rozpędził z tamtej prawej strony. Ale już spróbuję w ten sposób. Może nie stracę na tym zbyt dużo. Dobra, może tym razem skoczę nieco wcześniej. Dobra. Wielki skok! Dawaj, dawaj, wspinaj się. Jest! Jej, udało się! Juhu! Sekret? Nic, a nic. Tajemniczo. A, tam coś było. How?
Zobaczmy, co tam jest na dole. Kurczę, jak teraz mi się coś nie uda i spadnę w przepaść czy coś w tym stylu, to będę na siebie bardzo zły. Dobra, może nie. Może jednak nie straćmy tego. Zwłaszcza, że tam już tą platformę poruszyłem, więc na dobrą sprawę to... No tak trochę to by było słabe. Nie byłbym w stanie już raczej wrócić. Um, czy ja powinienem przypadkiem nie poruszyć tego na dłużej troszkę? Dobra, tyle wystarczy. Szybko, szybko. Teraz obrót. Cyk, cyk, cyk. A, okej. Czyli teraz dopiero muszę się wrócić. Ciekawe, czy to też jest na czas. Rety, wszystko, wszystko na czas. To dlatego pierwsza część Ubisoftu się nazywała Piaski Czasu. Chcieli zakpić chyba z tego, jaka ta pierwsza klasyczna część była trudna. <laughs> Uff. Co? O nie, ja tego szkieleta nie pokonam. Chyba muszę go zrzucić po prostu. Dobra, zrzucony. A teraz tylko taki problem, że jak tam spadnę, to on tam będzie. <laughs> No, no właśnie. Oj. Dobra, dawaj. No nie, ej, zaraz, zaraz mnie załatwi. Chyba, że ja go załatwię. Jest, uff, kurczę. Ale w ogóle jakie to ciężkie było. Jedno zdrowie. Ile czasu? jedenaście minut. <laughs> Pozdro. No chyba raczej nie uda się w to w jedenaście minut zrobić. Nawet nie będę zapisywał. Ale wiecie, zaraz zobaczymy wspólnie, jak wygląda wczytywanie może.
Albo dobra, pokażę wam, jak wygląda wczytywanie już, jak może sam to ogarnę, bo i tak mam do przejścia dwa poziomy plus ten trzeci. Tak, no, życzę mi powodzenia, tak myślę, żeby to w miarę szybko zrobić. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, żeby oglądać kolejne. Na razie.